Witam Was bardzo serdecznie. Miejska Biblioteka Publiczna w Sosnowcu, filia numer 15, serdecznie zaprasza na kreatywne warsztaty. Dzisiaj urocze zające hasające po łące. Przygotuj rolkę po papierze toaletowym, kartkę białego papieru rysunkowego albo z ksero. Przyda się również kartka z bloku technicznego albo tekturka, ołówek, pisaki, klej, nożyczki i jeśli mamy linijka, również będzie potrzebna. Gotowi? Rozpoczynamy. Zapraszam. Rolka i kartka papieru rysunkowego. Teraz dopasujemy do krawędzi, odrysujemy ołóweczkiem wysokość rolki papieru i wytniemy podłużny pasek. To będzie nasza baza, to będzie tułów zająca. A jeszcze nie zdradziłam Wam tajemnicy, że przygotowałam panią zającową i pana zająca do wyboru, do koloru. Proszę. Odcinamy nożyczkami pasek papieru i tułów zająca mamy gotowy. Proszę, sprawdzimy. Elegancko jest. Jeszcze nie przyklejamy. Teraz pisakami narysujemy nosek, wąsy, buźkę. Zaczniemy od pani zającowej. Z jednej strony mam gruby pisak, z drugiej cienki. Kontur narysuję sobie cienkim pisaczkiem, a wypełnię grubszym. Pani zającowa będzie miała nosek w kształcie serduszka. To jest tylko propozycja, dowolność, kreatywność dozwolona. Tak. Nosek gotowy. Rysujemy przepięknościową buźkę. Jeśli Wam będzie wygodniej na stole, to już technika jest dowolna. Bardzo proszę. Fantastyczne wąsy.
I oczy. Pani Zającowa zrobimy, żeby miała piękne rzęsy. Oczy. Zalotnie będzie nimi trzepotać. I prawie gotowe. To jest propozycja pani Zającowej, ponieważ cała długość papieru może nie jest nam potrzebna, troszeczkę odetniemy. Teraz z kartki papieru technicznego wyrysujemy sobie uszy i łapki. Jak już będziemy mieć gotowe, to wycinamy i możemy sobie uszy pokolorować pisakiem. Łapki wyrysujemy pazurki i przyklejamy do tułowia. Jedno ucho gotowe. Również się trzyma. I teraz czas na łapy zająca. Troszeczkę wyginamy łapkę, żeby przykleić od spodu do rolki papieru. Tak jest. Jedna łapa gotowa. Jeszcze raz. Łapy przyklejone. Pani zającowa gotowa. To tym samym sposobem zrobimy jeszcze pana zająca.
I moi drodzy, propozycja dla pana zająca to może puszysty ogonek z tyłu jeszcze, bardzo proszę. Tutaj mam kawałek wełny, żeby się odznaczała, to wełna jest biała. I teraz sprytnie pokażę Wam, jak zrobić ogonek. Nawijamy albo na linijkę, albo na paluszki, tak? Tylko nie bardzo mocno, żebyśmy później mogli wydostać nasze ręce. I kręcimy. Nawijamy wełnę. Jak już będziemy mieć, tak żeby ogon był taki puszysty, jak już będziemy mieć nawinięte, to przetniemy na pół, zwiążemy wełną po środku i uformujemy piękny ogonek. Myślę, że wystarczy. Obcinamy. Tak jest. Proszę uprzejmie przybliżę, żeby lepiej było widać. Rozcinamy na pół. A to będzie bardzo duży ogonek. To możemy jeszcze teraz przeciąć jeszcze raz na pół. Tak jest. Oho, poleciał. Składamy i wiążemy po środku wełną, niteczką, czym macie. Nie martwcie się, on nie wyjdzie idealnie równy, ale my go podetniemy, udekorujemy tak, żeby był przepięknościowy. Taki fantastyczny zając. Tylko dopracujemy go z detalami. Tak, i najlepiej teraz jeszcze raz na supełek, żeby nam się ogon mocno trzymał.
Proszę bardzo. I teraz to, co jest za długie, to, co jest nierówne, podcinamy, równamy. Im więcej wełny, tym będzie bardziej puszysty ogonek. Jak malutko, to będzie taki skromny. Tak jest. Proszę. I pan zając ma przepięknościowy ogon. Dobrze, a pani zającowa może mieć jakąś dekoracyjną wstążeczkę na przykład. Proszę, żeby była tak, żeby była wyróżniona. To przypniemy, może mieć na uszku, może mieć tutaj. Proszę bardzo, piękna kokarda. Wywiązana. I zające gotowe. Nadsyłajcie swoje prace, dzielcie się z nami swoimi pomysłami. Do zobaczenia. Zapraszam serdecznie.